Co ja mogę Wam powiedzieć? No kolejny kryzys. Ci, którzy śledzą sytuację, wiedzą, że tkwimy w kolejnym kryzysie, tym razem nie kryptowalutowym, ale związanym z pamięcią operacyjną. Wszystkie portale komputerowe, YouTube o tym huczą już od dłuższego czasu. Był dobry moment na zakup pamięci, on się skończył i de facto no, sytuacja wygląda tak, a nie inaczej, że wracamy do platformy A M cztery, że szukamy D D R cztery, że pojawiają się adaptery SODIMM na DIMM, że jest taka opcja. Natomiast pytanie, czy tak jak szybko się nie pojawiła, tak szybko się skończy. Więc tutaj stawiam znak zapytania. Ogólnie jest kryzys i zakup komputera do dziesięciu tysięcy złotych wiąże się z wydatkiem dużo większych pieniędzy niż przed dwoma, trzema miesiącami. Niż pod koniec września czy na początku października, bo umówmy się, że ten kryzys zaczął się właśnie od października. Wtedy Was też informowałem, że to jest ostatni moment na zakup komputera w dobrej cenie. Co najgorsze, podwyżki samej pamięci to nie wszystko, bo widzimy też zmiany w kartach graficznych, tych ze średniego szczebla, tych z większym V RAM-em. Dotyczy to również procesorów, bo znów wracająca do łask platforma A M cztery spowodowała, że duża część osób szuka tanich Ryzenów, w tym Ryzena pięć trzy tysiące sześćset czy pięć tysięcy sześćset. No i co się okazuje, że te Ryzeny bardzo szybko wyparowały z niektórych sklepów, tych większych, gdzie po prostu było większe zainteresowanie. Pytanie, kiedy one wrócą, w jakich cenach, to też jest kwestia dosyć dyskusyjna czy do rozważenia. Więc początek niemrawy tych polecanych i uwierzcie, że tak one będą wyglądały, myślę, że do konfiguracji od dwóch do dziesięciu tysięcy złotych. Później być może będzie troszeczkę lepiej, ale z jednym zastrzeżeniem, bo R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt też nie widać, a według najnowszych informacji te karty, czy ta karta, ten model ma mocno podrożeć. Komputer za dwa tysiące trzysta złotych, zamknę tylko tą informację o domyślnej przeglądarce, pięć tysięcy sześćset G T S i G P U i oczywiście szesnastogigabajtowym ramem, podwyżka o czterysta złotych, jak się nie mylę. pięć tysięcy sześćset G T S i G P U, do tego B pięćset pięćdziesiąt i pamięć Adaty. Zobaczmy, czy jest ona jeszcze dostępna. Tak, jeszcze jest dostępna w tej kwocie sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc całkiem solidnie, jak na obecną sytuację za zestaw szesnastogigabajtowy. Tyle, że dopłacając trzysta złotych, jeżeli ktoś oczywiście musi i przeboleje to względem tego, co było w październiku, zdobędzie trzydziestodwugigabajtowy zestaw. Jest też tani zasilacz S M X-a z D C D C i Silver Monkey X Cassette. To wszystko za dwa tysiące dwieście złotych. To jest absolutnie najtańszy komputer, jaki udało mi się złożyć. Można byłoby pewnie jeszcze troszeczkę uciąć na płycie głównej, natomiast niewiele. Zobaczcie, że jest też dysk tylko o pojemności pięćset gigabajtów. Jedziemy dalej, trzy i pół tysiąca złotych, więc przenosimy się, zobaczcie, z kwoty dwóch tysięcy trzystu na trzy i pół tysiąca złotych, ale jest to wynik e, implementacji, chociaż to jest zbyt donośne słowo, Radeona R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T w wersji ośmiogigabajtowej. Oglądałem ostatni materiał Kamila Erdiniego o najlepszej karcie roku dwa tysiące dwudziestego piątego, gdzie tą kartą został Arc B pięćset siedemdziesiąt. Ja jednak uważam, nie zgadzam się do końca z jego opinią. Ja myślę, że taki uśmieszek w stronę Kamila, przynajmniej coś się dzieje w tym temacie, możemy się pospierać, bo jednak ta strata wydajnościowa, kiedy ja testowałem Arca względem ośmiogigabajtowej wersji R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T była dosyć spora. Zresztą macie to wszystko pokazane na swoich ekranach, test jest w miarę świeży i też specjalnie nie widziałem dużych benefitów płynących z dziesięciogigabajtowej pamięci Arca. Wielokrotnie Wam mówiłem, że Intel według mnie, według moich testów wykazuje większe zapotrzebowanie na alokację danych w pamięci, czy więcej alokuje danych w pamięci. W związku z tym no nie widać tych benefitów płynących z tego dziesięciogigabajtowego V RAM-u i też ta wydajność w cenie tysiąca złotych nie jest moim zdaniem przekonująca. Chociaż z drugiej strony, patrząc jakby na kwestię opłacalności, to Arc nie wypada źle. Bym nawet powiedział, że konkuruje właśnie z tą wersją ośmiogigabajtową R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T. Więc takie jest moje zdanie odnośnie Arca. Ja wolałbym jednak dopłacić do Radeona jako tego solidniejszego wyboru, szczególnie z możliwością skorzystania z F S R cztery. Widzę tutaj w tym duży jednak benefit, szczególnie pod kątem karty tak taniej i z tak ograniczonym V RAM-em. Jeżeli coś wybierać, to właśnie Radeona R X dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T, chociaż kiedy była sytuacja, że dopłata do szesnastogigabajtowej wersji wynosiła dwieście złotych, to oczywiście byłem zwolennikiem tego, aby tę różnicę dopłacić. Deepcool C C pięćset sześćdziesiąt, jednoterabajtowy dysk Patriota i Ryzen pięć pięć tysięcy pięćset, oczywiście, który jest takim no, obciętym pięć tysięcy sześćset, ma dwa razy mniej cache'u i również nie może skorzystać z szyny P C I Express cztery kropka zero. Bazuje na starszej magistrali w przeciwieństwie do odpowiednika wydajnościowego, czyli Ryzena pięć trzy tysiące sześćset, którego do tej pory polecałem w tym wariancie. To wszystko za trzy i pół tysiąca złotych. Rozgadałem się o tym zestawie, natomiast wydaje mi się, że on jest w miarę sensowny, jeszcze biorąc pod uwagę właśnie platformę D D R cztery. Niestety trzeba go wybrać z szesnastogigabajtowym V RAM-em, co w przypadku wersji ośmiogigabajtowej Radeona też może być problematyczne. I wiedzcie o tym, że raczej mówimy o wyborze do gry z F S R, do gry, gdzie pamięć V RAM nie będzie zapychana, bo jeżeli będzie zapychana, to spodziewajcie się dużych problemów przy tej pamięci operacyjnej wielkości szesnastu gigabajtów.
cztery tysiące złotych, komputer z Ryzenem pięć trzy tysiące sześćset. Mhm, ja tutaj nie dokonałem korekty, przepraszam Was bardzo za to. Nie wkleiłem odpowiednich komponentów, natomiast koszyk powinien być już prawidłowy, bo wymieniłem tego M S I Maga, który został zmieniony na wersję dużo słabszą. Tutaj dziękuję koledze, który mnie o tym poinformował. Jeszcze w koszyku jest, więc ja to poprawię. No proszę zobaczyć, są dwa zasilacze, więc to jest już mój błąd. Postaram się to poprawić jak najszybciej, a więc zniknie ten Mac, wejdzie za niego Daito. No i tak naprawdę zestaw bez większej historii. No Ryzen pięć pięć tysięcy pięćset, tym razem z szesnastogigabajtową wersją R X-a. Jeżeli chce ktoś dopłacić do lepszej karty, czy może inaczej, nie lepszej pod kątem wydajności w rastrze, ale skorzystać z R T, z D L S S, być może patrzy na lepsze wykorzystanie karty w programach użytkowych, w kreacjach audiowizualnych, to może dopłacić sto złotych z małym hakiem do R T X-a pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti, również z szesnastogigabajtowym V RAM-em. Jedziemy dalej. Coś tutaj jakość się popsuła moich miniaturek. cztery i pół tysiąca złotych, Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset X z R X-em dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T, tym razem ośmiordzeniowa propozycja na A M cztery. Jeżeli chodzi o procesor bez pamięci trzy D V Cache, jest to tak naprawdę dosyć solidna propozycja, natomiast do tej pory w tej kwocie proponowałem Wam A M pięć i to boli, że zamiast siedem tysięcy pięćset F muszę polecać Ryzena siedem pięć tysięcy osiemset X z szesnastogigabajtowym V, Z V RAM-em, z RAM-em szesnastogigabajtowym. To jest ta duża wada, która niestety, e, będzie odbijała się na wydajności w różnych zadaniach. E, uff, no strasznie się na to patrzy, biorąc pod uwagę ten procesor, który został wydany w dwa tysiące dwudziestym roku. Na tą pozycję. Ach, no ale co zrobić? Chciałem złożyć polecane, to tak one wyglądają. pięć tysięcy trzysta złotych, kolejny raz Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset X i tak naprawdę kończę jego polecanie w oparciu o R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt. W niektórych zadaniach ten bottleneck będzie sporawy, więc musicie zdawać sobie z tego sprawę. Natomiast znowu, e, G P U w grach triple A w wyższej rozdziałce da Wam więcej niż wymiana procka, niż dopłata do platformy A M pięć, która niestety dzisiaj w związku z tą pamięcią operacyjną wyniesie Was dużo więcej niż właśnie wybór A M cztery na szesnastogigabajtowym ramie. Dokładając cztery stówy możecie zyskać trzydziestodwugigabajtowy zestaw D D R cztery. Są to dual rankowe Goodramy. No tak, były i sobie poszły, się zmyły, bo już ich nie ma. Zobaczę tylko, czy być może jeszcze w propozycjach gdzieś widnieje zestaw Na D D R cztery trzydziestodwugigabajtowy w solidniejszej cenie. No można jeszcze spotkać za tysiąc dwieście złotych. Tutaj mamy Ripjawsy tysiąc sto dwadzieścia dziewięć, ale C L dwadzieścia już. Aha, to są Sodimy. Nie spojrzałem. Także no szaleństwa nie będzie, jeżeli chodzi o cenę tego typu zestawów. Trzeba liczyć tutaj się z wydatkiem tysiąca dwieście złotych, czyli dopłata jest prawie dwukrotna względem zestawu szesnastogigabajtowego. Zestaw za siedem tysięcy złotych. Zobaczcie, że przeskakujemy z pięciu tysięcy siedmiuset złotych na siedem tysięcy złotych. Tutaj od razu mówię, że będzie poprawka z mojej strony. Przepraszam Was bardzo, ale chyba skupienie się na bardzo dużych zmianach w zestawach spowodowało, że pojawiły się jakieś takie drobne błędy. Tutaj akurat jest wielbłąd, bo zamiast wersji X T mamy zwykłą wersję dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt i oczywiście w kwocie trzech tysięcy złotych jest ona nie do przyjęcia, więc od razu jak skończę nagrywać, dokonam tutaj korekty na wersję X T Radeona R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt, bo tylko taka ma sens w kwocie trzech tysięcy złotych. Do tego mamy chłodzenie mocno przecenione Ticomasa za osiemdziesiąt dziewięć złotych z podświetleniem A R G B. W przypadku dziewięć tysięcy pięćset F tak naprawdę wydajność ma drugorzędne znaczenie, bo w przypadku po prostu tego procesora i jego wymogów względem chłodzenia, no mówimy o chłodnym, bardzo chłodnym nawet wyborze w tym, w tym znaczeniu. I oczywiście tutaj bazujemy tylko na poprawie kultury pracy. Do tego trzydziestodwugigabajtowy zestaw RAMu, który kosztuje w tym momencie tysiąc siedemset złotych, tak, to nie jest błąd. I SanDisk jednoterabajtowy, który wcześniej był Western Digitalem, czyli S N pięćset osiemdziesiąt. Kolejny komputer za osiem tysięcy złotych, tym razem z R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti wersji Prime, czyli dobrej wersji od Asusa. Do tego uznana płyta B sześćset pięćdziesiąt E Max Gaming. Zostajemy przy dziewięć tysięcy pięćset F. Oczywiście ten sam zestaw RAMu, do tego Fortron Vita, e, dobre chłodzenie Thermalrighta i obudowa S M X-a. To wszystko za osiem tysięcy sto złotych. Żebyście byli poinformowani dobrze przeze mnie, to niestety, ale te podwyżki RAMu spowodowały, że w takich komputerach muszę oszczędzać, żeby zachować jakieś ryzy opłacalności, chociaż one są odjechane totalnie, na innych komponentach. I zobaczcie, że ta obudowa no, nie urywa tyłka, delikatnie mówiąc. Tak samo chłodzenie. W tej kwocie dotychczas mieliśmy Peerlessa albo Spirita od Thermalrighta. No i niestety trzeba na czymś ściąć i tnę między innymi na obudowie czy chłodzeniu. Komputer za dziewięć tysięcy złotych, pojawia się siedem tysięcy osiemset X trzy D, również z R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, tym razem od Inno trzy D. Zmieniona obudowa na Deepcoola C G pięćset osiemdziesiąt, jest Chieftec Vega M po stronie zasilacza o mocy siedemset pięćdziesiąt watów i Phantom Spirit. To wszystko za dziewięć tysięcy złotych. Na tym zestawie akurat da się jeszcze trochę przyciąć, biorąc pod uwagę właśnie obudowę czy chłodzenie. Tutaj postarałem się o nieco lepsze komponenty.
Ostatnie trzy komputery, ostatni się nie liczy, ale to zaraz Wam powiem. jedenaście tysięcy czterysta złotych. Tu mamy maszynę do grania z Ryzenem siedem siedem tysięcy osiemset X trzy D. Jest obudowa Lancoola, jest zasilacz o mocy osiemset pięćdziesiąt watów. Już powinien być on w standardzie A T X trzy koma jeden, tak, bo został on odświeżony według moich informacji i jest taka informacja na stronie. Ten sam zestaw pamięci operacyjnej, płyta B pięćset osiemdziesiąt, wróć B osiemset pięćdziesiąt i R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt w mojej ulubionej wersji Ventus, jak ja ją kocham. Natomiast dlaczego ja ją polecam? Od razu radzę Wam wykonać solidny undervolting tej karty graficznej, bo inaczej hałas będzie nie do zniesienia, to jest raz. Po drugie, w X-Komie względem drugiej karty graficznej oszczędzamy blisko pięćset złotych. Ciężko mi polecać R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt w cenie pięć tysięcy czterystu złotych, a nawet pięć tysięcy pięciuset złotych, więc ten wybór jest jedynym rozsądnym. A wiem, że ta karta w promocjach potrafi kosztować nawet cztery tysiące sześćset złotych, więc to też nie jest jakaś specjalnie mistrzowska oferta w tym budżecie. Do tego Haya trzysta sześćdziesiąt i zobaczcie proszę, że tak naprawdę ten zestaw w tym kształcie podrożał względem października o tysiąc pięćset złotych, mniej więcej tak to by wyglądało, więc ogólnie tragedii nie ma, biorąc pod uwagę wartość koszyka, chociaż i tak jest on drogi. No i jedna ze zmian, zamiast siedem tysięcy osiemset X trzy D mamy dziewięć tysięcy osiemset X trzy D i to wszystko za dwanaście tysięcy złotych. Pozostała część zestawu taka sama. Ostatniego zestawu nie ma, bo komputer za dwadzieścia tysięcy złotych przeżywa kryzys ze względu na brak R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt w solidnej cenie. Jedyna sztuka kosztuje ponad piętnaście tysięcy złotych. A w takiej kwocie nie zamierzam jej polecać, chociaż wiem, że ciężko będzie otrzymać tańszego R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, ponieważ te karty bardzo mocno drożeją. Moi drodzy, kryzys, kryzys i jeszcze raz kryzys. Nie będę przedłużał, wszyscy wiedzą, jak wygląda sytuacja. Dokonam tych poprawek, o których mówiłem Wam w trakcie trwania materiału. Dajcie znać, jak Wy to widzicie. Ja to widzę kiepsko, ale chyba więcej nie trzeba tutaj dodawać. Pa, pa, trzymajcie się.